Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Amandy. Moi drodzy, coś, na co osobiście bardzo czekałem, czyli nowy update'cik. Wyszła, moi drodzy, nowa taśma, którą dzisiaj sobie wspólnie obejrzymy. Jestem bardzo ciekaw, czego dowiemy się dzisiaj.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Co dalej z Wolim? Co tam się stało z Wolim?
And I love apples.
Czy dzisiaj tego się dowiemy?
Do you like apples?
A ty, Misiu Pysiu, tak, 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 jest, jest, of course, Amanda.
I'm allergic to apples.
A ty, Misiu Pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
odcineczek z Amandy, jeśli czekałeś na kolejny update'cik. Tymczasem, Mysie Pysie, tutaj, tak, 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 Amanda, wydupiaj.
Do you know where the store is?
Idziemy na razie do sklepu, robimy wszystko tak, jak robiliśmy.
Yeah, that's right. Let's go. We're at...
I tutaj, tak jak w przypadku poprzednich sekretnych taśm, najpierw trzeba wpisać lamp.
Can you tell the meat man what we need?
Teraz wpisujemy bardzo ładnie meat, tak, biedny Wally.
That's right.
I w ten oto sposób już wydaje mi się, że ta nowa taśma jest odblokowana. Jest. Mamy tutaj tę sekretną taśmę, która nie ma cyferki, ma tutaj coś tam zamazane. Jestem ciekaw, co tam było wcześniej napisane. Co tam zostało zamazane? Czy to może być... Nie, to nie jest raczej piątka ani nic z tych rzeczy. Dobra, na razie odpalmy ją sobie. Nie wiem, co tam może być. Wow, wow, wow!
You're right. The treasure map said the woods. Let's go.
Idziemy.
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
Jakaś mapa skarbów? Czy Wally nie jest podekscytowany?
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right.
Wally troszeczkę w innym świecie jest.
Yeah, but we still don't know where the treasure is, buried.
Okej, Wally chyba nie chce tutaj być, jest znudzony, wystraszony.
Our friend the GPS said that X marks the spot. Can you see where the X is?
Dobra, muszę zaznaczyć, gdzie jest X. Zaprowadziła ich tutaj mapa skarbu. W poprzednich odcineczkach był faktycznie obszar chyba z X-em czy coś takiego. Więc prawdopodobnie jesteśmy tutaj, tak? Idziemy do skarbu.
There it is. Treasure awaits.
Skarb na nas czeka. Wally chyba...
Looks like the spot.
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah!
Ale...
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure.
Dobra, wzięła narzędzia.
I brought a crowbar, a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door.
Okej.
We used the rope for...
Wow.
And now we only have the shovel.
Dobra, crowbara użyli do drzwi.
What tool should we use to dig up the treasure?
Do jakich drzwi? Linę użyli do nie wiadomo czego. Przerwało nam coś, więc nie wiadomo, do czego została użyta lina. Bardzo mnie to zastanawia, co jest z Wallim tutaj w tej taśmie. Tak jak wcześniej normalnie gadał, później troszeczkę był wystraszony i tak dalej. Tak teraz jest nieobecny. Wally, co się dzieje? O czym myśli Wally? Dobra, bierzemy łopatę.
The shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
No.
Okay, that's enough! Bah! No, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me.
Nie pozwoli jej tego więcej robić. Co jest?
You, take the tape out now and destroy them. Burn them. Whatever. Just get rid of these other tapes. Do you hear me? You can't let anyone else watch these. Anyone.
What the hell? I mamy jakieś wideo? Okej, teraz jest dosyć mocno creepy. Boję się takich rzeczy. Dobra, jest nagranie prawdopodobnie właśnie z tego lasu. Na razie zamknę ryj. Coś tam chyba było. Miałem wrażenie, że coś tam było. Coś mignęło. Chyba sobie to później wrzucimy do programu. I mamy tę taśmę, która została znaleziona. Odłożona na miejsce. Jakieś patyki. Okej. Ziomeczek to podpala, aby nikt więcej tego nie zobaczył, ale my to oglądamy teraz. Więc mu nie wyszło. Nie wiem, co tutaj napisać. Wally? Dawaj! Podpal to! Podpal to! Tutaj też nie wiem, co napisać. Napiszemy po prostu Wally. Nie mam Ej, ale creepy. Ciśniemy dalej z Wally. Watch? Schował jednak. Nie podpalamy tego. Bierem i idziemy to oglądać. Czy to może być osoba, która teraz to ogląda? W sensie my?
Hello? Yeah, hey. Yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just off the highway. Yeah, not too far.
Znalazł taśmę.
Yeah, no, they're all, hold on, what? Was I followed? No, I don't think so. Who'd be following me? No, nobody was there. It was just me.
Nikogo tam nie było, tylko ja.
Yeah, no, the tapes are all destroyed too. They're gone. Every single one. Yeah, no problem. Listen, it's getting late. I really need to get home. I got work tomorrow.
Robi się późno. Idę do domku.
So I'll call you when I get back home, okay?
Zadzwonię do ciebie później.
Cool. Okay.
Dobra.
Have a good night. I'll talk to you soon.
Dobranocki, papatki, papatki, papa.
Yeah, bye.
Zastanawia mnie bardzo Wally, który tam mówił, że... Okej, mamy teraz epizod trzeci. Wally tam, że nie pozwolę ci tego więcej robić i tak dalej. Wally tam się odpalił i to tak hardo odpalił. Ale co w takim wypadku robi Amanda? W czym Wally tak bardzo chciał jej przeszkodzić i chciał to wszystko zatrzymać? Nie mamy znowu tutaj Walliego, ale też bardzo istotna informacja, że Amanda użyła crowbara wcześniej, a nie widzieliśmy...
Oh. Knock on the door.
Oj, przepraszam, mikrofon. A nie widzieliśmy wcześniej żadnej scenki właśnie z crowbarem. Nie przypominam sobie przynajmniej. Ej, a jakbym teraz napisał watch? Nie. Nic się nie wydarzy takiego. Było parę momentów, na których chciałem się zatrzymać i dokładnie się im przyjrzeć. Zróbmy to w takim wypadku wspólnie. Wywalę to, gdzie ja gadałem. Zostawmy tylko dźwięk z gry
The spot.
How are we supposed to get at it?
właśnie. I okej, dobra, cicho bądź. Wally. Jaka przerażająca jesteś, Amanda. Będzie przypał, jak się nic nie uda znaleźć. W ogóle co jest tutaj napisane? Store, tape, do not watch? To jest jakiś samochodzik. Nie wiem dlaczego <laughs> mam wrażenie, jakby tam był ktoś, kto sobie kuca. Czy jest tam ktoś, kto sobie kuca? Czy to jakiś glitch? Co to jest? To chyba nie jest nic. Albo może to nie jest nic, najpewniej to nie jest nic. Ale przynajmniej jak ja tak na to patrzę, to wygląda, jakby ktoś tam kurwa kucał. Tutaj też jakby coś stało. Gdzie jest ta osoba w tym momencie? Jakieś mnóstwo różnych przedmiotów. To wygląda w ogóle jak jakaś klatka. Tup, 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 tup. Po lewej jakby coś się wyłaniało. Ej, czy to nie jest przypadkiem ten potwór? Zwróćcie uwagę tutaj, jakby taka nóżka się pojawiała, wyłaniała. A to co to jest? Naruto jebnął shurikenem? Nie wiem, zniknęło nagle. Fru! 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 Domyślam się, że jeśli chodzi o tę nową sekretną taśmę, coś tam jeszcze jest do odkrycia. Jeśli wy coś zauważyliście, czego ja nie zauważyłem, to napiszcie śmiało w komentarzu. Również napiszcie, co ewentualnie mógłbym sprawdzić, czy zobaczyć, może, nie wiem, przybliżając jakieś niektóre sceny, bądź zatrzymując się w niektórych momentach, albo jeśli wiecie, że wpisując coś innego, możemy coś tam jeszcze zobaczyć, to śmiało piszcie w komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w kolejnym odcineczku. Pa, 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 Wally.